I will follow you, follow you down.
Siema kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widać albo nie widać, jestem w kuchni. Yy, wiecie co? Widać, bo tu lodówka z boku. <laughs> Yy, właśnie będę puszczać pranko, robię sobie kawusie, jestem po treningu, mam tylko szlafrok na sobie i jeszcze strój, ale zaraz muszę iść się yy, ogarnąć. No i yy, zaczynamy ten dzień. Przychodzę jeszcze do Was, bo tak mi się przypomniało, robię sobie właśnie kawusie. Zapraszam dziewczyny do kawusi i co ja Wam chcę powiedzieć. Nie wiem, co się stało u nas w Irlandii, ale zabrakło mojego ukochanego mleka y, owsianego z Aldika, które kupuję namiętnie w kartonach, które się super spienia, bo mam tutaj... O, widzicie, mam tutaj taki spieniacz, ja go kiedyś kupiłam już bardzo dawno w Aldiku. On jest taki na prąd, tutaj ma taką stację i tylko przyciskam i robimy mleczko, piankę albo gorącą, albo zimną. Ja zawsze robię zimną. I powiem Wam, co ja Wam chcę powiedzieć. Wiecie co, nie ma już tego mleka, chyba będzie trzeci tydzień, chyba coś tak mi się wydaje, trzeci tydzień. Cały czas z Marcinem jeździmy, bo tutaj w obrębie, gdzie ja mieszkam, mamy dwa Aldiki i dwa Lidle. No i powiem Wam, nie ma tego mleka. I się na, i mówi, a dobra, to jak nie ma tego y, owsianego, to weźmiemy migdałowe. Ale co odpierdzieliliśmy? Wzięłam z tej firmy Aktu. To jest, tak, to jest z tej samej firmy, biorę to moje ulubione mleczko owsiane, którego nie ma, które się super spienia. I to jest właśnie mm, produkt z Aldika. I wzięliśmy, powiem Wam, to mleczko bez, no niesłodzone z migdałów. Jakie to jest ohyda po prostu smaku, to ja nie wiem. Marcin mój tylko uży powiedział, ja mówię, że ja tego nie będę piła, bo to normalnie kawa mi tak nie smakuje, że powiem Wam strasznie. Może lepsze by było słodzone, a to jest niesłodzone. I no wzięłam niesłodzone, bo mówię tak, takie mleczka to niesłodzone czy słodzone, to czym się będzie różnić. I powiem Wam, że taka tragedia, kupiłam całą zgrzewkę, chyba osiem mlek. I teraz Marcin je wypija do odżywek białkowych. No trudno, nic nie poradzimy. I y, rozmawiałam, a i poszłam jeszcze do y, Lidla. Poszliśmy do Lidla i y, y, zobaczyliśmy, że jest takie Vemondo organiczne mleczko owsiane. I wiecie co zrobiłam? Wzięłam, bo mówię i tak wezmę jedno chociaż na przetestowanie. Otworzyłam je na sklepie i się napiłam, spróbowałam. Przepyszne, chociaż tak nie róbcie dziewczyny, nie róbcie tak.
No i wiecie co, słuchajcie, i wzięłam po prostu, y, kupiłam te mleczka, tak samo chyba z pięć kupiłam, bo się tak napaliłam, bo bardzo pyszne w smaku. I wiecie co, są tak wodniste. Mam tutaj przelane, bo ja mam tutaj taki, y, taką butelkę, jak w dawnych czasach. Ja uwielbiam takie starodawne rzeczy. To kupiłam, tutaj było mleko takie y, jakieś irlandzkie w polskim sklepie, gdzieś od farmera i ja po prostu sobie przelewam mleko z kartonu właśnie do szklanego, do tej butli szklanej. Tutaj jest litr i to jest to mleko, powiem Wam, to. To jest to mleko. Powiem Wam tak, smak cudo, znowu szału idzie dostać, nie pieni się w ogóle, w ogóle się nie pieni i robicie sobie kawę bez pianki, a u mnie kawa bez pianki to nie, to nie, odpada. No i dolewam najpierw zawsze tak, jak zrobię kawę, to dolewam sobie troszkę tego mleczka do kawy <coughs> gorącej. No i co w końcu? W końcu Haniu, buziaki, i pozdrawiam Ciebie, kochana, serdecznie. Hania z kanału Chicon. Hania poleciła mi mleko z Tesco. Boże. Ja najpierw był Aldik, później był Lidl i teraz ostatni Tesco. I Hania mi poleciła super mleczko w dobrej cenie, niedrogie. Oat Drink, taki teskowski produkt. Powiem Wam, że jest świetne. I mamy tak, y, kalcium, witaminka B dwanaście, B dwa, D dwa. Powiem Wam, fajne, gęste mleczko, bardzo dobre w smaku i to jest tak, to jest to mleko, które robi super się w tym moim spieniaczu i jest piana. W końcu, aż mi kamień z serca spadł, że ja w końcu znalazłam y, dobre mleko, bo powiem Wam, tyle szukania, wydawania kasy, no i co, i, i, i kurde, i mam trzy mleka, mam trzy zgrzewki mlek. Z tego jest jedno tylko dobre. Już nigdy nie kupię tego almonda niesłodkiego, bo powiem Wam, że one... Wiecie co, ja chyba sobie wezmę tego almonda słodkiego, bo ono, tak jak mówiłam, się super spienia, ale smak jest tragedia. Tragedia ten, ta, to niesłodkie to nie, nie lubię. No wiecie, ja w ogóle nie słodzę, ja nie używam cukru do niczego, ale jeżeli chodzi o, ja piję kawę parzoną, jeżeli chodzi o smak mleka do, do kawy parzonej, to ja zwracam na to bardzo uwagę, ponieważ chcę, żeby ta kawa mi mega smakowała. Dajcie znać, jak jest u Was, dziewczyny. Czy Wam y, też musicie mieć jakieś takie dobre mleczko, czy obojętnie? A i czy może słodzicie, bo pewnie są takie dziewczyny, które, które słodzą kawusie. No dobra, to ja się biorę za kawusie i dziewczyny, y, pijemy kawusie. Przepraszam, bo w tle cały czas słychać pralkę, no ale takie są uroki. W Irlandii niestety pralki są w kuchniach. No dobra, i tutaj już mam to mleczko, wlewam do tego mojego spieniacza. Możecie sobie, nie wiem czy tutaj widać, że ono jest fajne, takie gęste. O, Tyle sobie nalałam. Zamykam i zaraz Wam pokażę. Robię sobie piankę zimną i może być gorąca lub zimna. Ja robię zimną i zaraz Wam pokażę, jak pięknie się spieni to mleczko z, yy, z Tesco, z polecenia Hani. No i proszę bardzo. Już się wyłączyło, tak? Wyłączyło, bo tutaj jedną ręką nagrywam. Zobaczcie, jaka jest pianeczka, po prostu miód, malinka, pięknie spienione mleczko. Zaraz będę wlewała do mojej kawusi. No i kawusia już jest, dolałam jeszcze tego mleka owsianego, które się nie pieni, a zobaczcie teraz. Po prostu to jest to, kochane, tak, to jest to. Dajcie mi znać mój ulubiony kubek ze Starbucksa, który dostałam kiedyś od Marcina, taki duży kub. No i dajcie znać, jaką wy lubicie kawusię, dziewczyny. I zapraszam do kawusi. Śniadanko przygotowane. Y, tutaj dzisiaj sobie zrobiłam omleta. On jest na bazie płatków ryżowych. Y, tutaj mam banana w środku wymieszanego i dwa jajka. Tak się prezentuje. Na wierzchu mam y, właśnie posypane wiórkami kokosowymi i takim, zaraz Wam pokażę, z K F D. O, tutaj mam taki właśnie sos z K F D. Proszę bardzo, poziomkowym, o smaku poziomkowym. No i herbatka owocowa z czerwonych owoców w kubeczku od Agnieszki, Miss Agi. Pozdrawiam serdecznie, kochana. Smacznego dla mnie i smacznego dla Was, jeś-, jeśli coś tam wcinacie. Witam się z Wami z łazienki. Ja jeszcze jestem w piżamie. No jak to ja, leń, dzień lenia, ale nie o tym. Wiecie co, właśnie wzięłam sobie na całą noc, nałożyłam mega dużo, y, tego olejku z nasion malin i na to nałożyłam, znaczy pod to, bo ja zawsze robię pod podkład, nakładam żel, ten żel aloeseo, aloesowy i powiem Wam, że właśnie umyłam włosy i same mi schną, ale są takie fajne, powiem Wam, gładziutkie, bo po-, y, ogólnie jak umyję samymi szamponami i tymi produktami, to są takie matowe, jednak włosy blond to tak dużo wymagają, powiem Wam, pielęgnacji, że ja nie wiem, czy, no chyba będę musiała odrost robić trochę ciemniejszy, bo jak ona mi nakłada rozjaśniacz i później, powiem Wam, yy, farbę, to Jezus, te włosy dostają po dupie, po dupie za każdym razem. A, y, wiecie, a tak to jak je olej, olejuję, to są tak dużo się napiją tego produktu i są takie fajne. Mamy piękną pogodę. Tu mi na nosie wypierdzieliło coś, tak mnie boli nos, powiem Wam. Będę musiała to zakryć Jakimś kamuflażem. Mam taki z Catrice jakiś. No i yy, właśnie chciałam Wam pokazać, że te włosy po olejowaniu są bardzo fajne. Nie są, są takie lekkie i takie delikatne, jak nie wiem, jak takiej małej dziewczynki. Bardzo lubię to olejowanie i yy, no i właśnie sobie same tak schną. Nie chcę żadnym, niczym ingerować, żadnym, powiem Wam, żadną suszarką, chociaż może popsikam tym kolagenem i, i może sobie jeszcze popsikam tym kolagenem, który uwielbiam z Bingo Spa i wysuszę je zimnym powietrzem, bo do tego właśnie kolagenu jest potrzebne, żeby wysuszyć włosy zimnym powietrzem. Może tak sobie zrobię. No dobra, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. No kochani moi, ja z kijem w rękawicach, no i co? I biorę się do roboty. Nasza, nasza kolej sprzątania i biorę się za sprzątanie. Później będę się do Was odzywać, moi kochani. Kochane, jestem znowu przed lustrem, no ale to nic. Wiecie co? Tak sobie znowu pomyślałam, że przyjdę do Was, pokażę Wam strój dnia, bo dzisiaj jest mega ciepło. I tak, dom posprzątany, no to trzeba wyjść. Tak, trzeba wyjść, bo co tutaj robić, jak jest ładna pogoda. I tak, na sobie mam taką fajną bluzkę z H M u, ona jest bardzo fajna, taka zwiewna, w taki bardzo ładny motyw ptaszków i, kwia- i ptaszki i kwiaty, o. Tak się pięknie prezentuje. Fajna jest, bo jest taka luźna, ja lubię. Na dole mam spodnie takie obcisłe z mango. One są takie wygodne, powiem Wam, jak getry. I na dole są, mam buty, adi, takie białe adidasy z Larfa Laurena, czy jak to się tam mówi, ze skóry. No dobra, i tak się prezentuje mój look. Jesteśmy w, te, w Starbucksie na kawie i tutaj mają taką fajną półeczkę, jakie ładne są kubeczki, takie marmurowe, przepiękne, powiem Wam. Bardzo mi się podobają. Tu są takie butelki na wodę. Super sprawa. I u góry są kawusie. Kochane, ja już w domu, ale dzisiaj jest gorąco. Powiem Wam, że tak, naszykowałam się, odszykowałam. No i pojechaliśmy trochę pospacerować, pojechaliśmy trochę u nas na ten, do takiego centrum handlowego, bo jak będziecie oglądać ten film, to ja już będę prawdopodobnie w Polsce. I yy, chciałam Wam jeszcze na szybko pokazać, co ja zakupiłam i co dostałam również. I może lecimy tak szybciutko z tym tematem. Powiem Wam, że mamy godzinę, którą?
siedemnasta dwadzieścia pięć, a jest taki ukrop, nie wiem, czy krzywo stoicie, jest taki ukrop, że normalnie masakra, powiem Wam. Zaraz idę chyba jeszcze na ogród trochę posiedzieć, ale y, tak na raz, dwa, trzy chcę Wam pokazać, y, co y, właśnie zakupiłam do Polski. Tylko takie drobne rzeczy y, i będą vlogi z Polski. Mam nadzieję, że się cieszycie. No i zapraszam do oglądania. I tak, dla naszego pieska Hondzi, buldoga francuskiego, kupiłam takie fajne przekąski. I tak, tutaj mamy takie patyczki obwinięte, nie wiem w co to jest. W chicken, tak, w kurczaka. Takie patyczki dla niej. To jest dosyć miękkie, więc to powinno być dobre na jej zęby. To dwa takie opakowania. Jedne są chicken, a drugie jest beef. I y, dwa opakowania takich chicken, a z kurczaka. Takie, takie widzicie, to są rzeczy dla naszego pupila Hondzi. Później co ja jeszcze kupiłam? Wiecie co, szukałam bardzo długo portfela, y, dlatego że ja y, mam portfel, ale mój portfel już jest tak zajechany, że po prostu masakra. I wpadł mi w oko fajny portfel w T K Maxie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Tak się prezentuje. Jest skórzany i oczywiście z dodatkami czerwieni, bo mój poprzedni portfel jest cały czerwony. A dlaczego z dodatkami czerwieni kupujemy portfele? Dlatego, żeby trzymała się nas kasa. Już sobie go y, całego wypełniłam ze, stary, y, ze starego portfela. Ma bardzo dużo przegródek. Tutaj ma na karty. Tutaj jest jeszcze tak, o, pokażę Wam tu otwierany. Tutaj jest na ekspresik. O, widzicie? I już Wam dalej pokazuję. Druga część, bo tak się prezentuje jedna część portfela, a druga część prezentuje się tak. Tutaj też macie na taki, y, taką napkę i tutaj mam przegródki, tutaj mam kartę, no i tutaj jest na drobne pieniążki. Ja Wam powiem, że ja lubię bardzo duże portfele. Dajcie znać, dziewczyny, czy lubicie duże portfele, bo ja lubię duże portfele, bo ja też że mam i torebki większe, no i ten portfel jest, on jest takiej samej wielkości jak mój poprzedni. Dajcie znać, czy Wam się ym, podoba. To jest portfel skórzany i to jest firma jakaś szwajcarska. Marcin mi to właśnie y, kupił ten portfel i oczywiście włożył mi do środka pieniążki, żeby mi się, żeby się mnie trzymały. No, a jeszcze jest taka ciekawostka, że ja mu ostatnio też właśnie yy, parę dni temu też kupiłam portfelik. On sobie wybrał kolor taki czarny, nie czarny, tylko ciemny brąz, taki tradycyjny. No i tutaj pewnie oczywiście wychodzi czarny, no jakby nie było. Ciemny brąz. No i tutaj są, widzicie, przegródki, tak jak zawsze.
Przegródki tutaj na drobne pieniążki i tutaj jest firma Next. Tak, to jest skórzany portfel, ja mu kupiłam z Nexta. A on mi kupił w T K Maxie, który sobie wybrałam, bo powiem Wam, tak ciężko jest znaleźć jakiś fajny i dobry, fajny, no dobry, mi chodziło o czerwo-, czerwony taki z czarnym, no fajny jest, że jest z czarnym, ale chodziło mi ogólnie o czerwony cały portfel, no i nie było całych czerwonych, więc sobie taki wybrałam, a bardzo mi się spodobał, bo jest taki inny, bardzo ładny, mi się podoba. Tutaj jest tak, wygląda jak torba, a tutaj jest o, z takim właśnie jakby z guzik, ale on tutaj jest yy, taka napa. O, tak się prezentuje, bardzo ładny jest. Poszłam do Zary, bo ogólnie szukałam perfum dla mojej mamusi, bo miała urodziny i yy, tak sobie pomyślałam, że kupię jej perfumy, ponieważ one, ponieważ tak mówię, co by jej kupić? Ciucha jej nie kupię, bo moja mama ma bardzo dużo ciuchów i mówię, czym by ją tutaj tak uraczyć, żeby było jej tak fajnie, miło. I powiem Wam, że chyba kobie-, każda kobieta najbardziej cieszy się z perfum. No i tak sobie pomyślałam, że kupię jej perfumy. Poszłam do Zary, bardzo duży wybór perfum i nie kupiłam wody toaletowej, tak jak kupiłam taki zamiennik, ale się ciemno zrobiło, zamiennik ten poprzedni, co Wam w którymś filmiku pokazywałam, Carolina Herrera, to była to był taka woda jest toaletowa chyba, czy perfumy, nie pamiętam, ale zakupiłam przepiękne perfumy, z, one są inspirowane kolekcją Jo Malone. Proszę, zobaczcie, tak się prezentuje opakowanie. Tutaj cena dwadzieścia sześć euro i to są perfumy, tutaj jest napisane i tutaj też. Pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów i kolekcja inspirowana perfumami Jo Malone, founder of Joe Loves. I powiem Wam, że ja widziałam, że te perfumy, weszłam sobie w Google i zobaczyłam takie ładne czerwone opakowanie tych perfum Jo Malone i zapach jest tak cudowny. Zaraz Wam pokażę. Tutaj się tak otwiera. Później macie takie przepiękne pudełko. I zobaczcie, dziewczyny, jak to jest pięknie. Tutaj jest jeszcze taka ulotka ładna. I zobaczcie, jakie przepiękne perfumy. Tak się prezentują. I tutaj jest właśnie na, y, tutaj jest napisane, zaraz Wam powiem, co tutaj jest napisane po polsku. Wyjmę te perfumy, żeby Wam pokazać. Psikać nie będę, bo tester używałam na sklepie. Przepiękne opakowanie. Są to perfumki, o zobaczcie, są to właśnie y, perfumy siedemdziesiąt pięć mililitrów i jest napisane, tutaj jest, y, przetłumaczyłam, drzwi światła opowiadają historię z życia. Tutaj jest tak napisane. A zapach jest przepiękny. Powiem Wam, ja dziewczyny nie psikam ich.
Ale zobaczcie sobie, jakie są nuty zapachowe w tych perfumach Jo Malone. To, to można powiedzieć, że to są te, te, to jest po prostu na wzór zrobiony tych perfum i, perfum. I on, y, oglądałam per, y, filmiki dziewczyn na YouTubie i bardzo chwalą tą kolekcję tych perfum, że one są bardzo, bardzo trwałe, dziewczyny, więc y, kupiłam dla mamy takie piękne perfumy. Bardzo ładne jest opakowanie, w ogóle wszystko tak zrobione estetycznie. Bardzo mi się to podoba. I to jest prezent dla mojej kochanej mamy. Tak. Nie wiem, jakie tu są nuty zapachowe, będzie trzeba po prostu zobaczyć, ale tak jak mówię, Jo Malone, sprawdźcie sobie Founder of Joe Love, Loves. Więc możecie sobie zobaczyć na internecie. Później co? Kupiłam, dostałam kwiatka z pracy od jednej babeczki, no kwiatka, dostałam taką łodyżkę i powiem Wam, że on cały czas mi siedzi, zobaczcie, w, szk- w szklance i ja cały czas mu zmieniam wodę. O, i tutaj ma takie malutkie i fajne korzenie już puścił i wiecie co, dziewczyny, to jest kwiatek szczęścia i też y, to jest też kwiatek na pieniążki, a mi się pieniążki przydadzą, więc y, on się fajnie też rozrósł. On się fajnie rozrósł i y, kupiłam doniczkę, ponieważ y, powiem Wam, że ogólnie kwiaty chyba się dobrze trzymają w doniczkach ceramicznych. Ja tam u góry, nie wiem, czy widzicie, tam mam właśnie, y, przeważnie u mnie tutaj kwiaty są właśnie w takich doniczkach ceramicznych, teraz jest jakoś tak ciemno i dobrze mi rosną. I powiem Wam, że kupiłam zwykłą taką szarą właśnie doniczkę ceramiczną i ona, a tutaj fajnie, że jest dziura i będzie się wszystko skraplać woda do środka i jest od razu z podstawkiem, to trzy euro kosztowało i wsadzę sobie tego kwiatka i będzie mi pięknie rósł, ale nie mogę się kurde doczekać. Drzewko chyba szczęścia, dajcie znać, jak to się nazywa. Dostałam z pracy od jednej babeczki, Litwinki czy Łotyszki, nie, Łotyszki, tak, Łotyszki. I co? Na sam koniec jest, powiem Wam, na sam koniec jest wisienka na torcie, jak ja to mówię. Zobaczcie, kochane moje. Sukienka. Chciałam taką sukienkę właśnie na lato, na te upały w Polsce. Ona jest na takich fajnych, szerokich ramionczkach. Ona jest z T K Maxa. Kosztowała czterdzieści euro. I co Wam chcę, dziewczyny, powiedzieć, że tutaj jest skład wiskoza z lnem. Już Wam mówię skład. Len pięćdziesiąt pięć procent i wiskoza czterdzieści pięć Tutaj tak się prezentuje. Dziewczyny, zobaczcie, jak się prezentuje. Przepiękny kolor, to jest taka fuksja. Ja uwielbiam ten kolor. I jest bardzo długa. Tak Wam pokażę. Rozpinana w przodzie na guziczki, tak jak widzicie. A zobaczcie to, co jest z tyłu. Po prostu to robi całą robotę. Zobaczcie. Plecy są właśnie y, też odkryte tutaj. A z tyłu jest przepiękna kokarda i tutaj jest guma, fajnie, bardzo fajnie daje taką wygodę tutaj, jak się zapniecie, jest bardzo taka wygodna. I tą kokardę ja sobie tak zawiązałam, bo ze względu na to, jak chcecie mieć luźniej w biuście, to ją wiążecie ciaśniej, a jak chcecie, znaczy tak luźniej, a jak chcecie mieć ciaśniej bardziej tak w biuście, to ją wiążecie obciśle i dajcie znać, czy Wam się podoba, bo dla mnie to jest po prostu cukiereczek. Przepiękna sukienka, bardzo ładnie się prezentuje, no dajcie znać, piękna jest. Nie chcę mi się już przebierać, ale na pewno w jakichś tam yy, przebitkach mnie zobaczycie w tej sukience. Na pewno, na pewno dam, na pewno nagram coś dla Was w tej sukience i, i zobaczycie, jak się fajnie prezentuje. Bardzo ładne są z tyłu te plecy, no takie słodkie. Dajcie znać, czy Wam się podoba. No dobra, no i co? I to już by było wszystko. Powiem Wam, że ten vlog będzie taki posklejany. Tam było jeszcze urywki z czego? Yy, z jedzenia. Byliśmy na takich fajnych sałatkach, bardzo fajne jest i bardzo dobre są, mają fajne potrawy, takie ze zdrow, zdrowe jedzonko. To są, jest przeróżna, yy, przeróżna kuchnia i oni robią na miejscu Wam. Yy, robią Wam wszystko tak fajnie, siekają i, robi, i robią Wam bardzo dobre surówki, sałatki, surówki. Też dają kotlety przeróżnego, takie falafello, falafel czy coś takiego, bardzo dobre z roślin, z soczewicy, z ciecierzycy, bardzo fajne i pyszne było to jedzenie. No i co Wam chcę jeszcze powiedzieć? No, idę chyba na ogród zaraz. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, dziewczyny. Nie mogę się już doczekać wyjazdu. Jestem taka mega podekscytowana, a będą fajne vlogi, ponieważ ym, zamówiłam też fajne rzeczy w Polsce. No i zobaczycie jedną perełkę, mam tak cudowną, ale nic nie mówię. Zobaczycie, po prostu jestem taka podekscytowana, że udało mi się to po prostu zdobyć, że mam to, jestem mega taka dumna i taka zadowolona z tego, że Mam tą rzecz, mam tą rzecz, bo ona już czeka na mnie w Polsce i jestem mega, mega podekscytowana. No i co, dziewczyny, będę powoli kończyć. Yy, mam jeszcze kawusię, którą muszę dopić. No i mam nadzieję, że u Was wszystko po-, w porządku. Dajcie znać, czy Wam się vlog podobał. Dajcie znać o tym, czy portfel Wam się podoba, czy jest, ale jest mega praktyczny i powiem Wam, że nie zwracam na to uwagę, że jest cały czarny, po prostu jest wygodny, praktyczny i ja lubię zresztą duże portfele. I no i co? I ta sukienka, nie? No piękna jest, kurde, ten, ten kolor. W ogóle ja tutaj mam storczyka, jest w takim samym kolorze, jest tak piękny, bardzo twarzowy kolor. No i czterdzieści euro, tak jak mówiłam, z T K Maxa. Dobra, będę się żegnać, bo już gadam, gadam i, i po prostu w kółko to samo, jak to się mówi. Yy, przesyłam moc buziaków. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję za to, że jesteście i trzymajcie się do następnego filmiku. Pa!